Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony matrunerpl. W dzisiejszym odcinku będziemy malować postacie. Mam nadzieję, że będą wyglądały jak najlepiej, jak najbardziej realistycznie, ponieważ będę dzisiaj w nie, oczywiście w to, co namaluję, w to się zamienię. Więc drodzy widzowie, zostawiajcie łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale i uwaga, uwaga, zaczniemy dzisiaj nową przygodę. Mam nadzieję, że uda mi się zamienić na przykład, nie wiem, w co by tutaj się zamienić dzisiaj. Ej, może taką muchę? Ej, narysujmy taką muchę z czerwonymi oczami, ze skrzydełkami. Zobaczymy, czy uda nam się w nią zamienić. A wy, zanim namaluję, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Uwaga, uwaga, ja chcę być dzisiaj muchą. Dobra, zrobimy coś takiego. O, proszę bardzo. Tu będzie taki kolorek, tu łapki zrobimy. Zobaczymy, czy da radę. Słuchajcie, no muchy strasznie wkurzają, są mega denerwujące. Okej, dobra, zrobimy fill szary, szary. Tutaj może troszkę brązowawy taki, o. O, tutaj, cyk, a tu czarny i czerwone oczy chyba były, nie? Cyk, cyk. Dobra, to jest powiedzmy, że mucha, która wygląda jak to coś, co tutaj lata. Masz ty mucho, a masz ty! Proszę bardzo. <laughs> Dobra, to co rozwalamy, zobaczymy, czy uda mi się. Wow! Ej, widzieliście przed chwilą, że się zamieniło to w jakiś dziwny blok, ale patrzcie, jaki jestem mały. Wow, co jest? Ej, shift kliknę, to wpadam w dziurę, patrzcie. O, może mnie to rozwalić. <gasps> Ty, to jest dobry sposób na szukanie diamentów, patrzcie. Możemy wszystko widzieć pod spodem, co tu się znajduje. Ale uwaga, czy ja jestem muchą? Jestem muchą! Patrzcie na to! I latam! Brrr, fru, fru, fru. Normalnie mogę sobie polatać. Dobra, o, jeszcze pod wodą. O, o, trochę będzie problem, ponieważ muchy to z wodą to tak nie mają do czynienia. Ale normalnie patrzcie, widzę przez ściany. Mogę sobie zobaczyć, co tam jest, co tam się znajduje. Gdzie są diamenty? Ej, może dzisiaj diamentów poszukamy? <laughs> Dobra, to jest dobry sposób. O, patrzcie, jak wysoko ona skacze. Nie wiem, ale nie mogę latać nawet, nie wiem. Ła, ła, ale jak shift kliknę, to przynajmniej... Ty, a ciekawe, czy kurczaka dam radę rozwalić. A masz, kurczaku, a masz ty, a masz. Zobaczymy, czy uda się pokonać jako mucha. Mucha jest mega denerwująca. O nie, szczur mnie goni! O, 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 uciekać, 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 bo on mnie może zaatakować, wiecie, a ja jestem dosyć, mam mało hapsów. Chodź tu, mucha cię dorwie, chodź tu. <laughs> Dobra, słuchajcie. Ty, co ona ma na głowie? Krowo, co ty masz na głowie? Halo? Co to jest? Patrzcie, jakiś turban ma.
<laughs> No nieźle. Kebaba, ej, patrzcie. <gasps> To jest hot dog! Ona ma hot doga na głowie. Pff, elo. <laughs> Hot dog na głowie. Dobra, słuchajcie, może narysujemy coś innego, coś lepszego, coś, co ma więcej hapsów. Na przykład może jakąś, nie wiem, wymyśliłem sobie postać, będzie to Luigi z Mario, Doktor Mario, <laughs> znacie, może, dobra, to będzie tak, tutaj jego tułów, dobra, zróbmy jego głowę, twarz, o taką, tutaj, patrzcie, będzie nos, o, tutaj on miał wąsy, takie o, cyk, wąsy, tu uśmiech będzie czerwony, o, okej, zrobimy jego oko jedno, drugie oczko, okej, dobra, oczywiście to musi być białe, bo inaczej to nie wyjdzie, okej, zróbmy takie, takie. <laughs> No nie, ej, jak to wyszło, śmiesznie. Dobra, coś takiego. Powiedzmy, że to są jego włosy, może, nie wiem, jakoś podkoloryzować trochę skórę, tylko nie wiem w jaki sposób. O, może by zrobić jakoś tak bardziej pomarańczową. O, Phil, on będzie różowy cały, włosy będzie miał brązowe. Okej, dobra. Brązowe, a tutaj niech będzie miał biały taki, wiecie, o. Kij. <laughs> Git. Dobra, ej, zobaczymy, czy to uda się mi zamienić w niego. Wow, rozwaliłem i odrosłem. Patrzcie, jaką mam rękę, mogę normalnie pięść, patrzcie, mogę tutaj normalnie uderzać. A masz, a masz. Cyk, mogę rozwalać wszystko elegancko. Dobra, zobaczmy, jak wyszło. <gasps> Normalnie, patrzcie. Luigi, który jest doktorem, lekarzem. Patrzcie, możemy się normalnie schylić. Ej, dobra, będziemy weterynarzem, słuchajcie. Chodź tu, patrz, cyk, podejdziemy na przykład do pierwszej lepszej jego zwierzaka i zbadamy go, zobaczymy, co się z nim dzieje. Proszę bardzo, do kogo? O, jest tam kret z tą krową, która ma... O nie! Spadłem na sam dół, dobra. Musimy się podsadzić, ale podejdziemy sobie tutaj. Elo, cześć kret. Ej, kret! Czemu się schowałeś pod spodem? Nie ogarniam go, ale dobra, podejdźmy do krowy. Krowa, czemu ty masz na głowie hot doga? Halo? Krowo, co z tobą jest? Dobra, masz tutaj tabletki, proszę bardzo, weź głowy, oczywiście hot dog z głowy zostanie po tych tabletkach jakby zniesiony. <laughs> Dobra, Corn seeds, co to mi za nasionka? O, tobie damy nasiona, proszę bardzo, masz. Nie uciekaj! Co nie lubisz, weterynarza Luigiego. <laughs> Ty ślimak! Ej, ślimak, ślimak, pokaż rogi.
Ej, co z nim jest? Ej, on jakiś taki powolny, co? Ej, damy mu tabletki na szybkość. Masz tutaj, proszę bardzo. Może będziesz trochę szybciej chodził. Dobra, słuchajcie, to przejdziemy do kolejnej postaci. Wiecie co? Mam nadzieję, że nikt z was nie ogarnie, co teraz będę rysował. Dobra, zróbmy może coś takiego. No i generalnie będzie to sama główka. I teraz już chcę się trochę postarać, nie wiem, czy mi wyjdzie. Spróbujmy bynajmniej. Okej, dobra, tutaj coś takiego. O, tu może o tak aż, dobra. Tu będzie nosek malutki, okej. Jak to się zrobiło? To się usuwa? Usuwa, dobra, spoko, dobra, czyli tak będzie to wyglądało. Będzie to, uwaga, uwaga, Królik Bugs. Kojarzycie taką postać z bajki? Okej, spróbujemy go zrobić. Może mi coś wyjdzie. Może coś z tego będzie. O, tak, dobra, uśmiech. Tutaj zróbmy oczywiście jęzor. Czy to będzie wyglądało jak Królik Bugs? Tego nie wiem. Jeszcze spróbujemy zrobić. Okej, dobra, tutaj zróbmy tak. I tu musi być długie ucho. I tu ucho. Dobra. Po prostu oko takie. O. Dobra, zróbmy tutaj. Proszę bardzo. Raz. I dwa. I mamy tutaj... Oj. Undo. Undo, musi być tutaj bardziej te oko zrobione. Ty. I wyszło to całkiem spoko, tylko jeszcze jakby te kolory wszystkie porobić. Dobra, czerwony jęzor. Szary, on chyba był taki bardziej szarawy, ale nie aż taki mocno. Dobra, zróbmy tu, tu, tu. O, ten kolor będzie super. Akurat ten jest chyba jednym z lepszych, żeby coś takiego zrobić. No i białe oczy i powiedzmy czerwony nos niech ma. I ewentualnie jeszcze tylko dorobimy mu uszka. Dobra, tutaj jedno ucho. Takie chyba będzie. I tu drugie. Dobra. Nie wiem, czy to wyszło. Spróbujmy. Okej. Fill, fill. Ty, nie, trochę źle. <laughs> Trochę źle. Jakby to... Dobra, słuchajcie, w każdym razie te uszy miały być trochę w lewą stronę. Źle to wyszło, ale mam nadzieję, że uda się zamienić w królika Bugsa, który jest tutaj. I uwaga, rozwalamy i jeszcze to. Jeszcze to muszę rozwalić. Pyk! Ej, dobra, rączka moja zniknęła. Ej, jaką ja mam rękę? Halo?
Zobaczcie, jaki fajny! Ej, normalnie królik Bugs. Ty! O, mega podobny. Dobra, patrzcie, mam rączkę. Ej, co się z moimi stopami dzieje? Patrzcie. Ej, coś te stopy jakieś są dziwne. Patrzcie. <laughs> Jakby od dołu ta część po prostu się zepsuła i odpadła. No nie wiem, dobra. Jak widzicie, królik Bugs nawet jest, więc całkiem spoczko. Możemy się zamienić po prostu wszystko. Dajcie znać w komentarzach. I ta ma coś na czapce, co to jest? Zobaczcie, ona na głowie ma jakiś kapelutek. Owca, czy ty zwariowałaś? Po co ci to? Po co ci to? <laughs> Dobra, jak widzicie, naprawdę spoczko to wygląda. No w dzisiejszym odcinku naprawdę sporo postaci chciałbym namalować. A może coś jeszcze się zamienić? Może... <gasps> Ty! Ej, tam jest normalnie ta świątynia taka podwodna, widzicie to? Jaskinia podwodna, wow. Dobra, słuchajcie, w takim razie ja będę musiał namalować jeszcze coś. No nie wiem, na przykład albo się wkopiemy w dół i zobaczymy, czy uda mi się w coś, nie wiem, pod ziemią zamienić. Może jakiegoś pająka, czy coś takiego. O, to by było spoko. Dobra, narysujmy coś. Nie wiem, na przykład tutaj. O, tutaj narysujemy. Na przykład... Uuu, mam pomysł. Zobaczcie na to. To będzie tak. Tu będzie głowa. O, tutaj. I tu będzie miało uśmiech. O. Coś takiego. Dobra. Tu zróbmy takie czerwone ustka. O, cyk, cyk. Dobra. Tu będzie oko jedno. Dobra, tutaj drugie oko. Cyk. Dobra, trochę źle to wyszło, ale okej, zrobimy tak i tak. Tutaj będzie zielone dookoła. Proszę bardzo. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Oj, undo, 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 undo. Dokładniej. O nie! Trochę coś mi się tu psuje, muszę się skupić. Dobra, zielone. Tu zróbmy, że to jest białe oczywiście, dookoła wszystko. Dobra, zróbmy takie rzęsy, o. Cyk, proszę bardzo, cyk, cyk. Weźmy może kolor, nie wiem, fill. Nie, ten jest za ciemny. O, albo taki, nie, jeszcze ten jest jakiś, o, to będzie super kolor. Pasował idealnie. Dobra, zróbmy oczywiście włosy. Jakieś może takie o, nie wiem, co to będzie za twór, ale spróbujmy, może coś z tego wyjdzie. <laughs> Fill, O, coś takiego. Następnie zróbmy tutaj tułów. O, może coś takiego. I długie ręce. O, proszę, coś tak. Jak wiecie, jak ta postać się nazywa, dajcie znać w komentarzach. Ciekawe, czy ktoś z was zgadnie. Jestem mega, mega ciekaw. Może ktoś napisze. <laughs> Dobra, tutaj zróbmy takie łapki. Dobra. O. I tutaj. Dobra, tutaj nóżka. Cyk, zrobione. Proszę bardzo. Jedyne co zostało mi to tylko pokolorować. Może zróbmy tutaj tak. Stopy będą takiego koloru. A tutaj picker weźmiemy to i fill to, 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 to. Dobra, słuchajcie, to jest Mommy Long Leg. Myślicie, że podobny? Ej, Królik Bugs, co jest? Zmienił się. Dobra, uwaga, 3, rozwalam. 3, 2, 1. Wow! Dobra, słuchajcie, chyba coś z tego jest. Coś mi się wydaje, że... <gasps> Zobaczcie, jestem! Zmieniłem się! W Mommy Long Leg? Czy na pewno to jest to? Dobra, ej, zobaczmy, rozwalmy sobie dookoła. Będziemy mogli tutaj zajrzeć tak jakby, nie? Po prostu dokładnie tą postać przejrzeć, czy na pewno zamieniliśmy się dokładnie w to, co oczywiście chciałem. Dobra, uwaga, uwaga. Czy tak wygląda Mommy Long Leg? Wow, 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 wow. Ej, trzeba tu rozkopać, bo ja teraz jestem pod ziemią i nie wiem w sumie, jak ja mam to zrobić. Dobra, może wyjdziemy po prostu. Ej, tu jakieś się inaczej zmieniło coś, co jest grane. Dobra, zobaczcie na to. Jakie oczy, jaka głowa ogromna. Wow. Dobra, może oddalimy i teraz będzie lepiej widać. Patrzcie, od tyłu tak samo. Wow, i mogę popływać normalnie. Patrz, jak ona pływa. Cyk, proszę bardzo. No, wygląda naprawdę kozacko. Dobra, widzowie, jak widzicie, zamieniłem się w Mommy Long Leg. No i pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Widzicie, naprawdę dziwna sprawa. <laughs> Jeszcze jakby pływała normalnie, ty, patrz. O, pod wodą to dobrze wygląda, jakby naprawdę płynęło to coś, nie? <laughs> Dobra. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film. I to by było na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się gorąco. Pa, pa!